Siema, z tej strony Emperor Games, a to jest drugi odcinek z Bedwarsików. Jak coś gram sam, bo Gladi aktualnie nie może, po prostu gdzieś się wyjechał na jakiś czas, więc będę nagrywał sam Bedwarsy. A jakbyście się pytali, czemu mam taką czapkę, to sobie założyłem, ale wolę być w moim skinie. And tak jak mówiłem, gramy dzisiaj sami. Przepraszam Was za to, że nie było słychać Gladiego pod poprzednim odcinkiem. Nie testowaliśmy, czy nas obu słychać, więc wybaczcie za to. To tak. Bloki. Już niszczą łóżka, więc musimy uważać. 4 chyba by wystarczyło, nie? A, nie wystarczyłoby jednak. Myślałem, że ktoś u nas jest. No, ciągle o tym myślę w sumie.
O, prezent. Pójdziemy sobie na siki albo na żółtych, bo żółci w sumie walczą z zielonymi. Nie tu. Dobra. Dobra, chyba spokojnie możemy iść po emeraldy.
Został tylko jeden żółty, ja i różowy. Znaczy są wszyscy. Diamenty. Przepada w próżni. Boże. Cofa mnie ciągle. Różowy jest tam. Chyba nie ma emsów jeszcze. Dobra. On ma protectiona. Dobra, chyba będzie na luzie. A, miałem prezent, okej. To. Różowy idzie gdzieś. Leci, idzie, nie wiem w sumie już. Czy on tutaj był? Ta, on tu był. W 100%.
Sorry, na chwilę musiałem się wyciszyć. Czy to był jakiś cheater, czy co? Nie wiem. No to... Chwila, coś... No dobra, to później sobie zmienię. Zagramy sobie jeszcze z dwie rundki i będzie ok. I kończymy odcinek. I zachęcam Was do lajkowania filmów i subskrybowania, żeby ich się po prostu coraz więcej, żeby się ich pojawiało. Dobra, jeszcze sekunda. Spróbujemy szybko iść na emsy. O, zaraz mamy. Dobra, bierzemy sobie. A nie, nie stać nas, no tak. To. No.
Dobra, jeszcze trochę. I mamy łóżeczko obudowane. Wezmę 8, bo nie wiadomo, czy... A nie, nie wystarczy. Muszę o wiele więcej kupić. Jeszcze z jakieś 8 kolejne. I będzie ok. Myślę, że będzie. Bo nie chcę być znowu pokonany. Jeszcze w sumie kupimy sobie 4. Wiem, że nie powinienem tego wyrzucać, ale na razie jest niepotrzebne to nam. Boże. Boże, kto tak ciągle niszczy to łóżko? Daj ludziom spokój, chłopie. O, ktoś już na emsach jest, to ja pójdę na diaksy, bo nie chcę tak szybko zginąć. Bo tam czerwony chyba był. Oho. No i jest, super. Mogę schować to. A. Aha, super. Nie wiem, zawsze mi się wydaje, że ludzie mają o wiele większy zasięg. Nie mogę w ogóle nikogo uderzyć. Dobra, gramy, słuchajcie, ostatnią rundę. Wiem, że bez sensu się cofam do lobby, ale po prostu tu jest tyle map. Nie chce mi się żadnej wybierać, więc tak to robię z przyzwyczajenia.
Jak chcecie w ogóle jakieś inne gry na kanale, to dajcie znać w komentarzach, bo mam takie gry jak Kerbal Space Program, Totally Accurate Battle Simulator, nie wiem, Roblox, ewentualnie Fortnite, ale wątpię, żebyście chcieli, zwłaszcza ja, nie wiem, czy bym chciał, bo mi się wydaje, że ta gra już upada trochę. Znaczy, no dobra, nie rozmawiałem o tej grze. Ja wiem. O, mam właśnie jeszcze Subnautica Below Zero, więc możecie śmiało pisać, co byście chcieli za serię. Żółty jest blisko. Boże. Nie wiem w sumie, czy gliną nie obudować, a później. Chwila. Ty, bo glina bardzo mało kosztuje. 12. Dobra, mamy pół staka gliny. Nie wiem, czy dwie warstwy może zrobić? Nie, to jest terakota, okej. <clears throat> Ale coś czuję, że długo będziemy zbierać na to wszystko. My się będziemy <laughs> zajmować większość obudowaniem łóżka, ale pod jaksy jakiś by się przydało iść. Turkus już był u żółtych? Nie, żółty ja jestem. To... No dobra, nieważne. Turkusowe łóżko zostało zniszczone. Ciekawe. Znaczy, nie aż tak ciekawe, ale no nawet ciekawe.
4. No spoko. To sobie kupimy. Dobra, sharpness. Zaraz. A nie, turkusowych łóżko zostało zniszczone, ale turkus żyje. A, spoko. Dobra, to ja już idę sobie protectiona kupić. Protection. Jest super wszystko. Ale teraz trzeba kupić to szkło. Zgaduję, że nam nie starczy, ale przynajmniej jakbym tą część obudował, to by było spoko. Okej, generator diamentów został ulepszony. Szarych łóżko zostało zniszczone. Nie wiem przez kogo. Szny? Kto to szny? Czerwonych? Myślałem, że ja jestem czerwony, szczerze. Różowy żyje. Szary też żyje. Czerwony żyje. Turkus tylko umarł. Dobra, niech to się tutaj nazbiera. A ja się zajmę tym niebieski. Lol. <laughs> Zielony się dobrze obudował. Może bym do niego tam wpadł, ale to nieco później, bo na razie jestem za słaby. I uwaga, chyba kończymy, jeśli chodzi o łóżko. Czy żółty? Nie, zielony żyje? Zielony żyje.
<clears throat> Dobra, idę zobaczyć. O, diamenty zostały ulepszone. To lecimy po diaksy. Mogło być ich troszeczkę więcej, ale nie narzekam. Znaczy, narzekam tak jakby, ale no, wiecie, o co mi chodzi pewnie. To ja te prezenty sobie tutaj będę. Boże, nie straszcie mnie już. Podejdę do tej rundy trochę inaczej. W sensie takim, że nie będę dosyć agresywnie nastawiony do graczy. Chyba że będą chcieli mnie zabić. Teraz tak, czy ja bym mógł stąd wyjść? Chyba tak, zaraz się przekonamy. Kupię sobie żelazny mieczyk. To sobie odstawię. I wełna. Dobra, normalnie. Myślę, że łóżko jest dobrze obudowane. Przydałoby się golema tu postawić, ale to na razie odpada, bo nikt mnie nie atakuje, nie jestem w takiej sytuacji, więc... Dobra, idziemy na żółtych. Zielonych, Boże. Przepraszam was. Czy zielony ma diamentowy armor? Chyba nie. Idę po diaksy. Myślałem, że ktoś mi je wszystkie zabrał. Biali żyją? Ta, biały się buduje na emsy. Dobra, poczekam na tego diaksa, to sobie kupię protectiona. A nie, biały szedł na diaksy też. W sumie jakby tak białego zniszczyć? A nie, protection jest za tyle. A, to sobie kupię to, żeby szybciej mi się materiały pojawiały. I możemy iść na...
Nie wiem w sumie. Chwila. Odłożę wszystkie te rzeczy, bo to się może później źle skończyć. Wiem, że idę bez żadnego takiego jakby wsparcia, ale no, trzeba zaryzykować. Mało bloków nawet stracę na to. Nie no, z 20 ileś to w sumie dużo. Nie chce mi się teraz tego. Okej. O, to jest mapa, na której Karton Mleka robił speedruna. W ogóle polecam wbić na jego kanał. Ciekawe rzeczy tam się u niego dzieją. Jest! Przestraszyłem się szczerze. Aha! A tego jeszcze bardziej w sumie. Zielony. Ja pierdzielę. Zielony nie jest uzbrojony, więc mógłbym na niego iść, ale to się w sumie nie opłaca. Na razie. Na razie chcę sobie kupić mieczyk. Super mieczyk. Jakie mam uzbrojenie? Takie. Okej. Zgaduję, że on ma Nede coś tam. Pójdę tam z TNT. Dobrym zapasem TNT. I różnymi innymi rzeczami.
Co jest? Dobra, słuchajcie. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Prawie wygraliśmy, ale ten chłop widocznie miał duże odpychanie. Dobrze było to w takim razie. Więc życzę Wam znowu miłego dnia lub nocy lub popołudnia. Znowu mówię, zależy o której to oglądacie i przypominam o lajku, subskrypcji i subskrypcji z dzwoneczkiem. I pa!